That you can do all the best to them that you can. No take no disrespect from no man. Alright, holla. Alright, holla.
O, odpaliłem nagrywanie. Witam państwa bardzo serdecznie z tej strony najgorszy youtuber wszechświata, czyli Witor z kanału WitorGames.
Cicho. Kurwa, nie wyszło mi.
Dzisiaj jest ze mną nie kto inny jak Enkunix, Pika, jakiś Kitler i Smite.
Siema.
Y,
Witam.
Co to jest?
y, wiem, umiem szczurze łapy rysować. O.
<laughs>
<laughs> Czekaj, to jest... Y...
Dobra, i tutaj będzie du- dużo takich, nie?
Mhm.
Y, moment, bo już coś zjebałam.
Mm.
Mm.
Ślad, dobra, coś śladem. Hmm.
No. I to będzie tak dużo tego, nie?
Mhm.
Y, I...
No.
<laughs>
Jednak nie.
Hmm.
Y, y, <laughs>
Ślad.
Co to jest? To jest wojowniczy żółw.
Co to jest?
To jest wojowniczy żółw ninja.
<laughs>
Hmm. Ślad, ślad, ślad.
Idzie sobie jakiś ten.
What the fuck? Coś mi to wys...
Ale dlaczego jest czarny? Ej, no to jest rasistowskie, zrobiłaś czarnego złodzieja.
<laughs> E, ale proszę mi, mi
Nie!
No.
monetyzację wyłączą, pomimo że nie mam jej odpalonej.
Nieprawda. I nie wiem, tak? I co on, co on popełnia?
Si, na si.
Co on popełnia?
Na si?
Tak.
Ślad zbrodni.
To i to, co on robi. Ślady czegoś.
Było już napisane, a nie. I pedofila
Ale się wykazałam.
Ślady...
downa.
Co?
P. Co on robi?
Ja se, ja se wolę to poczytać.
Co on robi? Co on popełnia? Co on popełnia?
Ślady.
Co?
Tro...
E, no wiadomo, że S L. Ślady.
Nie, nie.
Boże.
Ja tego nie.
Dobra.
Boże.
Co to było?
O, zgadłem.
Pika jak zwykle, widać, że
Okej, dobra. E...
Ślady przestępstwa.
mądre dziecko.
A nie, to, gdzie to pisze, kto to zgadł?
Aha.
E, no jest ten.
Dobrze,
Mm.
Aha, tutaj, dobra.
y, no.
Dobra, to jest mniej więcej takie coś, że jak macie sobie dom. I dom, to musi być dom, to jest mieszkanie, to jest dom.
No, mamy dom. To jest chałupa, a nie dom.
Chałupa, tak. I no jest fajnie, macie ogródek.
Czekaj, ja to zgadłem.
I nie, ja to ten zgadłam.
<laughs> Chill.
Zobacz sobie.
No widzę. E, no i generalnie To żeby zarobić na ten dom, to trzeba mieć takie wielkie coś.
Ty, co? Ty ja też napisałem.
I to jest robione w takich...
Y,
Nie,
To
Ślady, aha, no
bo te
się
właśnie.
ślady, no.
nazywa... To się nazywa... Yy, o mój Boże. <laughs> Dobra, nie, bo się będę śmieszyć.
Chodnik?
Takie są... Nie, to nie jest chodnik. Yy, to jest takie... Mm, yy, Boże, gdzieś się mówi, że zamiast wychodzić na dwór, wychodzi się na... Mhm. I to jest pierwsze słowo, tak? I to jest na tym właśnie czymś. Są takie...
<laughs> Na pole.
Takie cosie. Dobra, poczekajcie, ale to jest upośledzone, Matko Boska.
pole.
Mm.
Tego, tego.
Jak się pisze grządki?
Po, pole właśnie tego.
Pole Marysi!
To nie jest Marysia, to jest takie
No nie.
Pole.
warzywko.
Y,
No to jest marchwi, no.
Tylko że teraz pomyślcie o tym, że zamienicie te dwa wyrazy miejscami.
Marchewkowe pole.
<laughs> Kurwa.
fuck.
Serio? A teraz ja.
Serio. I teraz to.
Gdzie to, gdzie to piszę?
Ale ja nie umiem szybko pisać.
O Jezu.
Na czacie.
Na górze masz kolorki, nie?
No widzę.
Aha, dobra. Y.
Pole Marysi.
Co to jest?
<laughs> Szwecja, Afryka.
Nie wiem.
No bo w początku w ogóle byłeś w
Ale blisko korzonki.
Yy.
Mech. <laughs>
Mech.
Jak blisko korzonki.
Mm.
Weź, możesz mówić, mówcie coś, to tak wtedy jest.
Albo tak o, może.
Ko...
No.
Takie mamy tutaj mocne, silne. Idzie w dół.
Nogi?
No blisko tego drzewa. Tutaj idą takie od nóżka.
Ko...
No blisko, blisko. A dosłownie to chodzi tylko o takie. Tu jedno. Tu.
Jezu! Salak.
<laughs> Może inaczej. No ma...
Boże, naprawdę.
Korzeń, brawo!
Korzy.
Nie.
Aha, aha.
A ja nie wiem.
Pika mądre dziecko.
Posłuchajcie, podpowiem wam, bo to jest dosyć trudne.
Jaka jestem dobra w to, Jezu.
No.
To nie jest dosłowne. Powiem wam, że to nie jest dosłowne.
Dobra, nieważne.
Droga.
<laughs>
<laughs> Zgadujcie teraz. <laughs> To jest Aku <laughs> z Samuraja Jacka.
Um.
<laughs>
Co?
<laughs> A tak naprawdę.
A kto powiedział, że będzie łatwo? Kurwa.
Co?
Wygrałem!
Naprawdę.
Ej, a ja nie... Aha, dobra. Muszę gang się wysłać, okej.
Ty, to którym ja w końcu jestem?
Srakiem.
Sze...
Ty jesteś N N K dziewięć sześć sześć
Jestem tu na, na, jestem ostatni.
sześćset dziewiętnaście.
pięć.
Ja jestem.
Myślę, czy to rozwinąć bardziej.
Jestem ostatni.
A nie, ty jesteś... Ty jesteś sześćset dziewiętnaście, jestem
Dobra, jebać.
Tak.
dziewięćset, a dziewięć tysięcy, dobra.
Dobra.
Tyłek!
No, no.
Kurwa.
<laughs>
A.
<laughs> Deal with it, bro.
Jak nie, jak tak? Przecież widzę.
Nie do końca, dobra, już będzie mieć upośledzone nogi. To, to taki filmik był.
Buka!
A.
I na co siada?
O Boże! Y...
Aj.
Co?
Dobrze, że wiem o co chodzi.
Nie!
Okej,
Boże,
No też już to
dobra.
ja to
pisałem.
Um.
nagrałem.
Co? <laughs>
Co ona ma w głowie, ludzie?
Jezu.
Eee.
Dobra, y, to jest...
No, kto teraz?
Y... Dobra, ja, to jest tak.
Bo trzeba
Cicho.
Zrobię jakby na dwie... To jest, to jest podział na dwie części strony, żeby nie
kreatywnie.
Mhm.
było. To jest tak.
Dobra.
E, to jest takie coś.
Puh.
<laughs> Mhm. Dobra. I powiedzmy, że...
<laughs>
Blisko kuchni.
Um, um, fuck!
<laughs>
Kobiety do kuchni, kuchni. E,
No i to jest to.
e, kurde!
I teraz wam podpowiem. Y, jakby
Czekaj, ja wiem, co to jest.
Kuchenne rewolucje.
pierwsze słowo to wam tak podpowiem.
Nie, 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 czekaj. Eee.
E...
A!
Aha, dobra.
Wiedziałem.
Halo robota,
Robot kuchenny, aha.
O kurde.
chciałam wam
Taka
O Jezu,
narysować.
mądra to ja nie jestem.
co, co, co to jest? Dobra, to teraz dopiero.
No kurde, Nkunix, ty powinnaś wiedzieć, kobietą jesteś.
Jak coś, to zrób rebus. Ha.
Mm.
Chyba.
Ja cud, że umiem mikrofalówkę włączyć.
<laughs>
Teraz widać, kto ma większe cycki. <laughs>
Ika mieszka w kuchni, więc wiecie.
No właśnie. O, serio, naprawdę.
O!
No lol.
Jaka jesteś świetna.
O Jezu, to jest coś dla mojej siostry, tak po części.
P S P.
Przeczytaj sobie, ale bez tego.
No, naprawdę.
Widzisz to?
E,
Blisko konsoli.
I teraz zobacz, jak to narysuję.
Ej, ale kto rysuje tu teraz?
konsola, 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 to gier, konsola.
The fuck?
To jest...
To jest pad? Czy co?
No. Nie, nawet nie wiem.
E...
Chwila.
Mam to ci narysować?
Nie, nie masz mi tego narysować, ja to rysuję.
No.
Czekaj.
Nie, coś z konsolą związanego to jest.
Też jesteś konsola.
No to jest blisko konsoli.
Witek, daj, muszę, mogę na chwilę?
Czekaj, co to jest?
Nie, Julia!
Koń też jest blisko.
O Jezu.
Już, już. Zaraz do tego dojdziemy.
Nie.
Cicho, Julia. Cicho, no.
Dobra, wiecie co, teraz myślę, że w sumie może to jest jakiś pies.
<laughs> Jakiś pies.
Nie, coś z koniem będzie.
Co ma Sparta do konia?
A!
A.
A fuck
Koń
Właśnie chciałam
off!
trojański.
napisać.
Tak.
Ja też właśnie, tak kurde, ten jesteś spartański. Dobra.
Dobra.
Ziemniak.
Nie, to jest pyra.
Dobra. Bo chuj, zjebałam to oko. No dobra.
E,
To jest pomidor.
I tak.
e,
Y...
<laughs> Serio.
łysy. <laughs> Co to jest?
Moment. Y... Tutaj zrobimy rentgen.
Nie wiem.
No kurde.
I tu będzie tak.
Co to jest?
I
O, ja wiem, co to jest!
Boże, jak mi się patrzyłaś.
Co?
to jest środek tego.
<laughs> Jezu.
Ale to.
Ale prawie dobrze.
To w czym?
A!
Rak jąder. <laughs>
A, co? Nie.
Pika.
Nie rozumiem tego.
A!
E.
<laughs> Rozumiem.
Co?
Okej, dobra.
Aha, wow.
Wyobraźcie sobie, że
Najgorsze jest
O, nieźle.
yy, robicie tak.
to, najgorsze jest to, że nie mam żadnego pomysłu.
Mamy rak.
Tak. Yy, no, tak, to sobie wygląda, powiedzmy. I tu są ludzie i oni krzyczą, ło, ale świetnie!
<laughs> Luz.
Świe- świetnie ci poszło. No, tylko że razy pięćset tych osób jest. No, i tutaj jest takie coś. I to jest... Y, hmm, a, y, a. I generalnie to inna nazwa do tego. Dobra.
Fuck off!
Finish.
Aha, finish, finish.
O Jezu.
<laughs> O, ale nie fart.
Jezu. Ten kibol na leki, on okej.
O nie, nie wiem jak, nie wiem jak to narysować. Uj.
Nie.
<laughs> Matko.
<laughs> Zjarany ziomek jaki wygląda. <laughs>
<laughs> Pozdro dla kumatych.
Tak.
Lawa jest zajebista.
On to pewnie jest gdzieś teraz pod stołem.
Ta.
<laughs> Co to jest?
Hi, ha.
Ha, ha.
Nie wiem jak to inaczej to narysować.
<laughs> Ale co, czemu on ma cztery ręce?
Na ły. Zastanów się.
To jest kosmita.
To jest związane z tym.
Haha.
Śmiech czterech rąk, co?
No nie, nie, nie.
<laughs> Śmiech czterech rąk.
Na ły.
No
Ły.
No na ły jest związane z tym.
Ły.
yy,
Czemu się śmiejesz? Na ły.
Ły.
Bitch!
Brawo.
Serio?
Serio?
Ale
Co to było?
Ty.
dlaczego on ma cztery litery?
O Jezus Maria.
A to bo to miał być efekt, że niby macha tymi rękoma chyba.
Czekaj, ja mam, ja
Ha.
Jak ktoś go łaskocze.
mam fajny pomysł. Ja mam fajny pomysł, to, to nie będzie takie łatwe dla was.
Dobra.
O matko.
Może
W ogóle tak widzę teraz, że ja mam brudny monitor.
Ups.
No, no to jest ohydne. Dobra, macie tutaj wodę. <laughs>
Dobra, dobra.
Zajebiste.
Gdzie to jest?
Eee...
O, okej.
Yy,
Co to jest?
yy, skuter.
Kurde.
A teraz najlepsze.
Lol.
Domyślcie się. <laughs>
<laughs> A.
A, okej. Okay.
A dobra, też już wiem.
No nie.
Aj! Nie zdążyłem narysować.
Chciałam napisać.
Jeszcze coś chciałem fajnego dodać.
Och no.
Dobra.
Pika jest za dobra w tę grę.
Dobra.
Ale teraz ten kunik ciągle zgaduje.
Spójrz na punkty.
Ja nic nie zgadłem.
No, jestem średni.
To jakoś tak leciało.
Co to jest?
Cicho. Będziesz wiedziała zaraz.
Czemu rysujesz tak, żeby Pika tylko wiedziała?
Chuj zjebałam.
No. <laughs>
No dobra, widzicie już co to?
Tak, o Boże, ale żeś to zepsuła.
<laughs> No i dobra, to wiadomo. I? Kotwica. Ym, ym.
<laughs>
Nie!
Wiecie, którym się bije?
What the fuck, ja to... Co?
No, dobra.
Naprawdę.
Naprawdę?
Naprawdę?
Czemu?
Okej, dobra. Y
Wy jesteście mało kumaci.
powiedzmy, że jak... Y dobra, zrobię wam taki mówiony rebus.
Którymś z tych.
Jak jest se dwoje ludzi,
To na jakiego chuja gramy w kalambury?
jest se dwoje ludzi i oni się love i jest se
No.
Właśnie znaki dałeś to, że chcesz rysować?
dziewczyna, jest se, dziew- jest se dziewczyna, nie e, to ona generalnie jak jest tak maksymalnie po prostu miłość, to je, mówi się, że w jej...
Friendzone.
O nie, to może brzmieć, powiedzmy, że to jest, to jest pępek, tak? To ona ma takie coś tam w środku.
I to nie jest dziecko, żeby nie było.
Nie.
<laughs> Gówniak.
Nie pięćset plus. <laughs> No kurde, ludzie, nie po to narysowałam.
No
No właśnie.
No.
nie, chciałam to napisać.
A.
Co?
Ci tylko motyle piszą, nie po to im brzuch narysowałam, żebyście...
O Jezu.
Ej, ja w ogóle ani razu nie rysowałem.
No
No to
Bo musisz
to musisz
zaznacz,
zaznaczyć na górze.
rysować.
Ja zgadłem właśnie.
Ale <laughs> musisz zaznaczyć, że chcesz rysować.
Masz taki, takie coś, taki kwadrat.
Aha.
Um.
Smaruj dupę dżemorem. <laughs>
O ja pierdolę.
To jak mocno. Aha.
No niezbyt ten kapelusznik.
No.
Może być ciężko od tego na głowie.
Mm. E, em.
No blisko z tym dom na głowie. Co głowa? To wy pozgadujcie, ja sobie porysuję. O Jezu. Farba mu tam wleciała.
<laughs> Farba ostatnia wyszła.
To bardziej jak szczenię wygląda, ale dobra.
Ej, weź jeszcze coś podpowiedz.
E, cały.
Co?
Y.
Brawo.
Członek rodziny.
A!
Tak, cały dom na głowie, aha, dobra.
O matko.
O Jezus Maria, jak ja mam wam to narysować?
Pokaż, co to jest.
Mnie się pytasz?
Zobacz, przeczytaj
Zrób
Wyszukaj w
sobie.
rebus.
internecie, wyszukaj, albo rebus, no.
Oho.
Też możesz mówić, nie?
Czaisz?
Weź to.
Nie, ja, ja to spróbuję narysować.
Nie, nie, ja wiem jak. To jak zrób przerwę tu.
Cio. A teraz zgadujcie.
No, a, wiesz, tak.
<laughs> Cio.
Ekran. Co? Nie wiem tu.
O, też w sumie. Ale nie wiem, czy się domyślą.
Nie wiem, ja sobie popiję wodę, poczekam na moją kolej.
Hmm. Że o tym pomyślałem.
O tym samym myślałem, Kunix, o ekranizacji.
No.
No, prawie dobrze.
Co napisał?
<laughs>
To jest szyjak coś.
Trzy.
Za homofoby wstrętne.
Ty?
Też jesteś homofobem.
Mm.
No nie.
Pasuje?
Dziękuję, dziękuję, tak.
No.
Mm, swastyka, no.
Co tam robi swastyka?
Wcale nie.
A, jednak nie, jednak nie.
<laughs> Ja, o, i wszystko jasne. Kto jest kim.
<laughs>
Jakaś bardziej podpowiedź?
Nie. <laughs> No wy tutaj jesteście strasznie blisko.
O
Kronek!
Eee.
matko.
Tak.
Jezusie.
O Jezu, Pika, tobie chyba będzie łatwiej.
Czemu on był czarny? Yy, okres, nie?
Chociaż nie, muszę coś wymyślić, dobra.
Dobra.
Nie, nie, nie.
Ja.
To jest wąs.
Yy, moment, to nie to, co chciałam narysować. Yy, tak. Tak, jakieś tutaj chuj jebać.
On sobie coś do buzi wkłada.
Czemu ma być mi łatwiej?
No bo dzisiaj o tym coś...
<laughs> Człowiek orkiestra.
A! <laughs> Yy, może pisać nie umiem.
Ej. On coś sobie wkłada do...
Kim jest ten człowiek?
No miałem już to napisać.
O, dobrze.
No nie.
Trębacz.
Dobra.
Łatwe.
Yy,
Teraz, a nie, jeszcze nie.
mm, mojejku, no nie wiem, jak to mogę normalnie przedstawić. Um, powiedzmy, że jak... Mm, o matko boska. Dobra, tak zrobimy.
Dobra, ostatni rebusik.
Tak, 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 ups, tak. Dobra, to się i tak rysuje i jest takie coś.
<laughs> Sorry,
I <laughs> y, w to można owinąć na przykład kanapki albo no.
e, papirus. E,
A.
co ja mam?
Dobra, dziękujemy za oglądanie.
E, co ja mam za... Aha.
Do usłyszenia i cześć.
Chyba.